Trzeciomajowe uroczystości w Rykach rozpoczęła msza za ojczyznę w kościele Najświętszego Zbawiciela. Po nabożeństwie władze samorządowe, poczty sztandarowe, kompania wojska, harcerze i liczni mieszkańcy miasta zebrali się w zespole pałacowo-parkowym. Przed pomnikiem Konstytucji dłuta artystów plastyków Teresy i Tadeusza Sommerów okolicznościową mowę wygłosił burmistrz Jarosław Żaczek.
Czas wielu pokoleń, które poświęciły swe życie dla marzeń o silnej, wolnej, suwerennej Polsce.
Mówił o tym, jak przełomowe były zapisy Konstytucji uchwalonej trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
I historycznej. Jesteśmy na dobrej drodze. Składamy dziś hołd twórcom Konstytucji, testamentu Rzeczypospolitej Obojga Narodów, zbudowanej wokół praw i swobód obywatelskich, tolerancji, wolności wyznania i pokoju. Dziś mija dwieście dwadzieścia sześć lat od dnia powrotu nadziei na odrodzenie Rzeczypospolitej, tej wielkiej i pięknej idei państwa w sercu Europy, opartego na wierze w Boga Trójcy Świętej, Świętej Jedynego i honorze, rządzonego sprawiedliwie, mądrze, z poszanowaniem religii i kultury zamieszkujących je ludzi.
Konstytucja trzeciego maja zakładała gruntowną reformę ustroju, zniesienie liberum veto, zmiany w sądownictwie, poszerzenie swobód obywatelskich i wzmocnienie państwa.
Tworzone jest ciągle z mozołem.
Ówczesnym Polakom dawała nadzieję.
Radość nie trwała jednak długo. Do rosyjskiej stolicy udali się między innymi generał Ksawery Branicki, hetman Seweryn Rzewuski, generał Szymon Kossakowski i inni zdrajcy sprawy narodowej i zawiązali siedemnastego maja Konfederację Targowicką, prosili carycę Katarzynę o interwencję zbrojną. Dzień później dwadzieścia tysięcy konfederatów wspartych stu tysiącami Rosjan wkroczyło do Rzeczypospolitej. Rozpoczęła się wojna. Król Stanisław Poniatowski opuścił obóz reformatorów i przyłączył się do zdrajców.
W swoim wystąpieniu burmistrz potępił zdrajców z Konfederacji Targowickiej, odnosząc się również do teraźniejszości.
Nie było i nie ma wytłumaczenia dla tych, którzy szukają pomocy wśród obcych potęg przeciwko własnym braciom. Niech będzie to i nauką, i przestrogą w odniesieniu również do dzisiejszych czasów.
Burmistrz podkreśla, że z historii powinniśmy wyciągać wnioski.
Z tego wydarzenia powinna płynąć wielka nauka po dziś dzień. I naszym obowiązkiem jest pamiętać o te, tego typu wydarzeniach, wracać do nich i wyciągać z tych świąt, z tych wydarzeń jak największą naukę, odnosząc również do dzisiejszych czasów. Analogii jest ciągle bardzo dużo. Mówiłem o tym dzisiaj w przemówieniu. Przed chwilą nawet słyszałem, że e, Trafiłem w to, co potrzeba w, swo- w swojej wypowiedzi. Tak więc cieszymy się bardzo, że możemy świętować, że pogoda nam w miarę dopisała. Będziemy organizować te uroczystości w kolejnych latach, bo to jest naszym obowiązkiem.
Powagi obchodom dodała obecność wojska.
Wzywam twórców Konstytucji trzeciego maja, króla Stanisława Augusta Poniatowskiego
Apel pamięci odczytał porucznik Artur Opieka. Upamiętniono w nim nie tylko twórców Konstytucji trzeciego maja i bohaterów insurekcji kościuszkowskiej, ale także ofiary katastrofy smoleńskiej na czele z parą prezydencką i ostatnim prezydentem R P na uchodźstwie.
stanęli w obronie Konstytucji trzeciego maja. Stańcie do apelu! Stańcie do apelu! Do was zwracam się potomni. Niech twórcy Konstytucji trzeciego maja na zawsze pozostaną w naszej pamięci, a majowe wartości, wolność i demokracja zapadną w nasze serca. Chwała bohaterom!
Na zakończenie apelu wykonano salwę honorową. Wiązanki pod pomnikiem złożyły liczne delegacje władz samorządowych, organizacji kombatanckich, stowarzyszeń, szkół czy zakładów pracy. Po uroczystościach Dzień Konstytucji świętowano koncertem artystów scen lubelskich Witaj Majowa Jutrzenko w Pałacu Poniatowskiego.